Siemano maturzyści, dzisiaj pierwszy dzień matur, język polski, mam nadzieję, że zdaliście go śpiewająco przynajmniej na 80%, jutro matematyka, trochę będzie gorzej, ale pamiętajcie, matematyka to nie wszystko. Ją bardzo łatwo zdać z dwóch prostych przyczyn. Macie jakie rzeczy na biurku? Ołówek, ekierkę, linijkę, coś tam, jakiś długopis i tak dalej, i tak dalej. Ale macie coś takiego jak kalkulator i tablice matematyczne. Korzystając z tablic matematycznych możecie zrobić to wszystko po prostu, co jest w tych zadaniach za pomocą właśnie tych tablic matematycznych i kalkulatora. To nic więcej nie potrzeba. Tam nawet nie potrzeba logicznego myślenia, wystarczy tylko rozpisać ten test i mieć wszystko tam, gdzie powinno to być. A jakie są sposoby na taki relaksik? Bo myślę, że ci, co teraz siedzą przed komputerami i oglądają ten filmik, pewnie też zakuwają przy okazji, ale ja powiem wam tak, olejcie to, idźcie na dwór, idźcie do znajomych, przejedźcie się rowerem, przejdźcie, zróbcie sobie spacerek, bo tak naprawdę tylko to jest teraz ważne, musicie się zrelaksować i nie róbcie czegoś takiego, jak radzą. Widziałem dzisiaj rano w jakimś tam śniadaniowym, dziwnym czymś, że o, najlepiej będzie się pouczyć, jeszcze popowtarzać. Guzik, prawda? Najważniejsze jest to, żebyście wyczuli się dobrze i wiedzieli, że ta matura będzie dla was po prostu jak pikuś, pan pikuś. I dacie z siebie wszystko tak naprawdę. A inne przedmioty takie jak angielski, to myślę, że większość z was już opanowała na tyle, że to, co będzie na tej maturze, czyli in the picture I can see sky, to będzie chyba wszystko, co będziecie mogli sobie powiedzieć, bo wszystko umiecie tak naprawdę. I myślę, że wszyscy, co obejrzeli ten filmik, mają już na tyle motywacji, żeby odejść od książki i pójść się odprężyć. Powodzenia jutro i w następnych dniach matury i pochwalcie się, jak wam poszła dzisiejsza matura z języka polskiego, jak pójdą wam następne.